Hejka kochani, witajcie! Nareszcie mogę Wam przedstawić mój sweter, który nazywa się Sangria. A to wszystko dlatego, ponieważ kolor tej włóczki, która do mnie przyjechała, nazywa się Black Sangria, dlatego ja od razu wiedziałam, że sweter będzie nazywał się Sangria Sweater. I bardzo, bardzo się cieszę, że Wam również ta nazwa się podoba, ale nie wiem, czy sam sweter oraz grubość drutów Wam się spodoba, ale o tym za chwilę. Słuchajcie, sweter, który zrobiłam dla Was, jest prosty i nieprosty, ponieważ tak jak się na niego patrzycie, to jest prosty, fason jest prosty, ale jest dosyć jest ciężki do zrobienia, jeszcze cięższy do przekazania. Chodzi mi tutaj, ja miałam dosyć trudną sprawę, żeby przekazać Wam, jak pewne rzeczy zrobić. Nawet rozrysowałam sobie parę rzeczy w zeszycie, żeby Wam pokazać, żebyście sobie mogli zrobić print screen, żebyście mogli jakoś inaczej może do tego podejść, bo niektórzy potrzebują po prostu mieć przed oczami kartkę. Ja na pewno do takich osób należę. No i słuchajcie, jaki tutaj jest problem z tym swetrem? Po pierwsze, mamy rzędy skrócone, które są tutaj. Ok. Są osoby, które nie wiedzą, po co robi się rzędy skrócone. I teraz Wam powiem. To jest, myślę, dobry moment, żebym Wam powiedziała, dlaczego robi się rzędy skrócone. Słuchajcie, jakby nie było rzędów skróconych, to ten golf to by było jakoś tak wtedy. Nie? No może trochę przesadziłam, trochę trochę za mocno powiedziałam, nieważne. Chodzi o to, żeby zrobić taki lekki dekolcik, żeby wszystko fajnie, ładnie się układało. Oczywiście możecie zrobić swój sweter bez rzędów skróconych, no ale on się będzie wtedy troszeczkę inaczej układał, dlatego warto jest się troszeczkę pomęczyć. I tu od razu zaznaczę, ja chyba o tym filmie mówię, nie pamiętam, bo jeszcze nie zrobiłam tego filmu dla Was, jeszcze go nie zmontowałam. Wydaje mi się, że mówię tam w tym filmie, że bardzo ważne jest, jak robicie swoje oczka, ok? Ponieważ przy Easy Sweater też była ta sama sytuacja. Wiele osób z Was robiła oczka lewe po swojemu. I gdyby ten sweter był cały czas robiony dookoła, to nie byłoby problemu, ale z racji, że mamy rzędy skrócone, to robimy w te i we w te na samym początku, a później dopiero robimy dookoła. I jest taki problem, że jeżeli Wy robicie na przykład oczka lewe inaczej albo oczka prawe inaczej, no to później będzie taki moment, w którym tutaj, gdzie są rzędy skrócone, czyli cały ten tutaj moment i tył, Będą wyglądały zupełnie inaczej jak reszta swetra. Także weźcie to pod uwagę. Wiele osób z Was mówi mi, że bardzo dziwnie przerabiam oczka lewe. To nie jest dziwny sposób, to jest poprawny. I kiedy się zrobię, już się szykuję do tego, naprawdę szykuję się do tego, że zrobię dla Was ten film i wszystko Wam opowiem na temat oczek lewych, prawych i w ogóle dlaczego jest taki problem i dlaczego jest to ważne, żeby wiedzieć, jakie oczka robimy. Ponieważ jeżeli chcecie robić oczka przekręcone, to jest super, ale ważne, żebyście o tym wiedzieli, że to robicie. I teraz tak, dobra. Więc tak, rzędy skrócone mamy z głowy. Kolejną sprawą jest tutaj, o, zobaczcie, ta linia taka oraz ta linia taka tutaj. Jeżeli chodzi o tą linię, to ja w filmie, i teraz już wiem, że to jest błąd, nie wiedziałam, więc sorry. Ja w filmie Wam mówię, że jest to reglan, bo ja myślałam po prostu, że sweter powiększany w ten sposób to też jest reglan. Mi się okazało, że nie, że to się nazywa metoda, podobno w świecie dziewiarek mówi się metoda na C, a to, co się dowiedziałam na Instagramie, a to dlatego, ponieważ dosyć ciężko jest wymówić tę nazwę, ja też jej nie wymówię, ale tu Wam właśnie teraz napiszę. Słuchajcie, więc to jest właśnie ta metoda. Robiąc to nawet nie wiedziałam, że się tak nazywa, no debil. No i tutaj taki rękawek. I teraz słuchajcie, ja od samego początku założyłam sobie, że ten sweter nie będzie specjalnie mnie tutaj, nie będzie taki, że tak powiem, obcisły, ale jeżeli Wy chcecie, to <clears throat> robiąc tą linię, powinniście ją zrobić krótszą. Zobaczcie, ja ją zrobiłam dosyć długą. Jeżeli zrobicie ją krótszą, o tu, to wyjdzie Wam sweter bardziej przylegający do ciała. Pamiętajcie o tym, bo może właśnie taki byście chcieli zrobić. Dodatkowo pamiętajcie, że jeżeli tutaj poszerzamy ten rękaw, to trzeba go poszerzyć wiele, wiele razy, ponieważ zobaczcie, u mnie mój jest taki dosyć obcisły. I to akurat jeżeli Wy chcielibyście zrobić obcisły sweter i rękaw, no to wszystko spokojnie. Ale jakby z góry Wam mówię, jaka jest sytuacja, plus to, że mój sweter już jest taki trochę, ja zrobiłam go z założenia trochę krótszy, także jeżeli Wy będziecie patrzeć na to, ile ja tam podaję centymetrów, to pamiętajcie o tym, że by zrobić troszeczkę więcej, jeżeli oczywiście potrzebujecie. Ja chciałam, żeby był właśnie taki, ale jeżeli Wy chcecie, żeby był trochę dłuższy, no to robicie dłuższy. Co jeszcze? Co Wam jeszcze chciałam powiedzieć na temat swetra? No, więc tak jak Wam powiedziałam, sweter jest prosty i nieprosty. No, to przejdźmy do włóczek.
Dobra, bo teraz bardzo ważna sprawa, z czego zrobiłam ten sweter, ponieważ kolor jest obłędny. Jakiś czas temu pochwaliłam Wam się na Instagramie, że dostałam możliwość współpracy z kolejną firmą. Jest to Darn Good Yarn z Nowego Jorku i jest mi z tego powodu bardzo, bardzo miło. Wybrałam sobie włóczkę, którą jak zobaczyłam, to oszalałam. Ta włóczka jest chyba w 4 albo w 5 różnych kolorach. Ja od razu wiedziałam, że ta włóczka to jest ten kolor, to jest właśnie ten, który ja potrzebuję. Już nie wspomnę o samej nazwie koloru, czyli Black Sangria. Wiedziałam, że muszę ją mieć. Wiem, że chyba tam jest kolor niebieski, też zielony. No nie pamiętam jeszcze jaki. Możecie sobie po prostu wejść i zobaczyć. To była moja pierwsza przygoda z takim precelkiem i nie będę ukrywać, że myślałam, że zupełnie inaczej te kolory będą się układać. Myślałam, że będzie sweter jednak ciemniejszy i te przejścia, znaczy takie białe plamki będą jednak rzadziej występowały. Ale mimo wszystko cały ten efekt, cały ten sweter jest bardzo, bardzo fajny i bardzo mi się podoba. To tak, żebyście Wy wiedzieli, jak te kolory się układają. Dodatkowo jeszcze bardzo ważna sprawa. Słuchajcie, tutaj były takie, te plamki białe były super białe, ale oczywiście ja wkładając sweter do wody, no wiedziałam, że coś będzie nie tak. No przecież zafarbowały troszeczkę, ale nie bardzo, tylko troszeczkę przyfarbowały. Także to też weźcie pod uwagę. Także tak, przejdźmy w końcu do włóczki. Włóczka to jest ręcznie malowana albo ręcznie barwiona. Jest to merino. Bardzo, bardzo fajna. Tutaj mamy 75% merino i 25% nylonu. Bardzo fajna włóczka, bardzo fajnie się pracowało pod jednym względem, bo się po prostu fajnie pracowało, fajnie oczka się układało, od razu robiły się proste, wszystko fajnie. Minusem było to, że trzeba było użyć drutów 3 mm. To była masakra. Ci, co obserwują mnie na Instagramie, to wiedzą, że to była dla mnie katorga. Ja naprawdę 3 mm to jest jakaś masakra. Ja lubię, jak coś szybko się robi i szybko powstaje. Dobra, co jeszcze chciałam Wam powiedzieć na temat tej włóczki. Jeżeli chodzi o to, ile tej włóczki zużyłam, tutaj mamy 100 gram, mamy 440 yardów i tutaj był taki problem, że trzeba było to sobie przeliczyć. Ja oczywiście źle to przeliczyłam, więc później przyszła do mnie kolejna paczka. No i 440 yardów to jest tak mniej więcej ponad 300 metrów. Nie chcę Wam mówić dokładnie ile, bo nie chcę wprowadzać Was w błąd. Użyłam takich precelków 3 na mój sweter. Jeszcze mi trochę zostało, dokładnie tyle mi zostało z mojego trzeciego precelka. Tutaj mam taką informację, to już akurat widzicie, bo pewnie będziecie się mnie pytać, ile kosztuje taka włóczka. Ona kosztuje 25 dolarów za tego precla, jest to bardzo drogo. Jeżeli użyłam 3, no to już możecie sobie łatwo policzyć, że to było 75 dolarów. Dodatkowo jeszcze trzeba zapłacić za przesyłkę, no więc no jest to kwota Dużo, dużo, no niestety, ale no może ktoś będzie zainteresowany i lubi wydawać pieniądze na tego typu włóczki, no to polecam. Ta była naprawdę świetna, fajnie się nie opracowało. Pierwsza moja przygoda z precem. Został mi jeszcze jeden, także już myślę, co mogę jeszcze z niego zrobić. Dobra, to było a propos włóczki. Co jeszcze mamy? Druty. Słuchajcie, tutaj Was zaskoczę, ponieważ użyłam tylko dwóch par drutów. A to dlatego, bo nie mam więcej, <laughs> jeżeli chodzi o 3 mm. Słuchajcie, mamy tak 3 mm 40 cm i tutaj pracowałam całą górę na tych drutach, a później już cały czas pracowałam na drutach. Tutaj mamy 80 cm, 3 mm grubość i 80 cm długość. I tak samo tymi drutami robiłam rękawy, czyli pracowałam Magic Loopem i to było dla mnie dosyć istotne, ponieważ nie chciałam, żeby moje rękawy się porozciągały. Oczywiście te druty by weszły tutaj na te rękawy, ale bałam się, że je rozciągnę i nie chciałam tego robić. Od razu chciałam, żeby ładnie wyglądały, dlatego użyłam metody Magic Loop. Wy oczywiście możecie oprócz Magic Loopa użyć też drutów pończoszniczych. Dobra, i teraz tak, jeżeli chodzi o markery, to trochę ich mamy. Ponieważ słuchajcie, mamy cztery markery w jednym kolorze, u mnie to był fioletowy, żeby zaznaczyć tutaj z każdej strony tę linię. Jeden marker początek i koniec i dwa albo inny jeszcze kolor, u mnie to były dwa zielone, ponieważ nie mam innego koloru, który zaznaczy nam sam środek tutaj, żeby łatwiej nam było robić rzędy skrócone. Dobra, no i oczywiście igła dziewiarska, znamy, wiemy i to wszystko, co potrzebujemy do wykonania tego swetra. Teraz tak, bardzo ważna rzecz, bardzo Was proszę, bo wiem, że wiele osób na pewno nie będzie robiła tego swetra ze względu na grubość drutów. Bardzo Was proszę, nie pytajcie się mnie, ile nabrać oczek, jeżeli macie druty 5-6 mm, ponieważ druty 3 mm, a druty 6 mm to dla mnie to są dwa zupełnie inne swetry, naprawdę. I jest mi ciężko w ogóle odpowiedzieć na to pytanie, dlatego ja zostawię Wam w opisie standardowo wszystkie wymiary tego swetra oraz oczywiście próbkę i będziecie mogli się wspomóc. Ale pamiętajcie, nie pytajcie się o takie jakieś dziwne rzeczy. Metodą prób i błędów starajcie się zrobić. Ja Wam pokazuję, jak wykonać taki sweter, jak wykonać taką czy taką metodę.
A Wy metodą prób i błędów możecie sobie próbować. Ja mogę Wam oczywiście pomóc, ale nie oczekujcie ode mnie, że powiem Wam dokładną liczbę oczek. I teraz miałam Wam to powiedzieć na początku filmu, ale jak zwykle zapominam. Osoby, które mają jakiekolwiek pytania, problem, chciałyby się pochwalić swoimi zdjęciami, chciałyby się o coś zapytać związanego z moimi filmami i moimi swetrami, to zapraszam Was na grupę na Facebooku, która nazywa się DRUTOWISKO. Dziewczyny już tam zaczęły się chwalić swoimi rzeczami, zaczęły pisać co nieco. Można się zapytać, czy użyły innych drutów, czy użyły innej włóczki, czy rozmiar L, czy rozmiar M i tak dalej, i tak dalej. Na pewno już ktoś taki robił jakieś takie swetry, które są oczywiście z mojego kanału. Można się podpytać, na pewno Wam pomogą. Ta grupa powstała ze względu na to, że zaczęłyście mi wysyłać tak dużo wiadomości, że ja po prostu przestałam nadążać z odpowiedzią i myśleniem o tym, ile oczek, ile nie oczek i tak dalej, i tak dalej. A po prostu Wy wszystkie już próbowałyście, więc po prostu możecie sobie nawzajem pomagać, więc trochę mi to ułatwia sprawę. A poza tym grupa jest bardzo fajna i przyjemna, także zapraszam Was wszystkich. Jestem, słuchajcie, niesamowicie ciekawa, kto z Was jednak złapie za druty 3 mm i zrobi ten sweter. Jestem również ciekawa, czy jesteście zainteresowani włóczkami z Nowego Jorku i czy sobie zamówicie właśnie tę włóczkę. Czy szukacie jakiegoś polskiego odpowiednika? Jeżeli tak, to co to jest za odpowiednik? Dajcie mi znać, jakie włóczki użyjecie, jeżeli użyjecie. No i jak się widzicie w temacie takiego swetra. Ja specjalnie wykonałam coś takiego innego, żeby było troszeczkę level wyżej, żebyśmy nie robiły cały czas tego samego, żeby było coś innego. A ja jestem ciekawa, czy Wam to odpowiada, żeby troszeczkę kombinować, żeby robić coś nowego, żeby szukać jakichś takich nowych metod, abyście mogli się czegoś nowego nauczyć. Zresztą dla mnie to też jest nauka cały czas. Przynajmniej dowiedziałam się, jak się nazywa metoda, którą Wam pokazywałam przez cały film, nie wiedziałam, jak się nazywa. Także słuchajcie, zapraszam Was i zachęcam do wykonania tego swetra. Pozdrawiam. Hejka!